Jeżeli chodzi o zabiegi rekonstrukcyjne dróg łzowych, dysponujemy tak zwanymi metodami klasycznymi bądź metodami endoskopowymi. Metody klasyczne polegają na tym, że wymagają nacięcia na skórze twarzy i pewnej chirurgii otwartej, czyli mamy uwidocznienie wszystkich struktur, no i możemy te wszystkie nieprawidłowości pokonać. Stąd, że jest ryzyko kosmetycznej blizny, szczególnie u dzieci. Najlepsze efekty uzyskuje się za pomocą lasera diodowego, którym dysponujemy tutaj w naszym centrum medycznym. I ten zabieg jest krótki, bezbolesny, bez konieczności znieczulenia ogólnego, jak to ma miejsce w przypadku klasycznej operacji udrażniającej drogi łzowe. I jedynym mankamentem tego zabiegu jest niestety fakt, że nie jest on refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia i niestety dosyć kosztowny z reguły, z powodu wykorzystywania narzędzi jednorazowych, no i chirurgii, która wymaga bardzo drogiego sprzętu. Czyli mamy malucha w wieku około pierwszego roku życia, nie ma tutaj specjalnych przygotowań. Czasami konieczność jest wykonania zdjęć radiologicznych, które pokażą nam, czy nie mamy do czynienia z jakąś wadą rozwojową, czyli takimi zmianami, które nas mogą zaskoczyć w czasie wykonywania zabiegu operacyjnego. I stąd takie badanie, które się nazywa dakrocystografią, pozwala nam te wszystkie anomalie anatomiczne, nieprawidłowy przebieg dróg łzowych wykazać i ułatwiają potem chirurgowi precyzyjne wykonanie zabiegu.
U dzieci ten zarówno zakres zabiegu jest troszkę inny, stosujemy inne rodzaje opatrunków. Bardzo często wspomagamy się najnowocześniejszymi technikami endoskopowymi, z wykorzystaniem oczywiście lasera diodowego, który w tych czasach rzeczywiście odnosi najlepsze sukcesy i daje najlepszą gwarancję na ten sukces, ale również wprowadzamy technikę stosowania takiego preparatu, który nazywa się mitomycyna C. Jest to preparat, który zwłaszcza u dzieci daje bardzo dobre rezultaty, ponieważ zmniejsza znacząco odczyn zapalny w obrębie wytworzonego połączenia poprzez laser wewnątrz nosa. Stąd ten efekt jest i bardziej trwały, i konsekwencje są bardziej przewidywalne tego typu zabiegów.
Powikłań jest niezwykle mało poza naturalną sytuacją, możliwością wystąpienia podbiegnięcia krwawego, czyli mówiąc siniaczka pod oczkiem, skutek no, krwawienia z jakiegoś naczynia, krwawienia jakiegoś drobnego z nosa w krótkim okresie pooperacyjnym. Nie ma z tym większych problemów. Jedyną rzeczą, która u maluchów jest kłopotliwa, to to, że drogi łzowe intubuje się, czyli wkłada się w, ten, w kanaliki łzowe bardzo cieniutkie rureczki, Silikonowe, które zabezpieczają przed tym, aby ta przetoka nie zarosła. Okres jest nie krótszy niż trzy miesiące takiej intubacji. No i ten problem związany jest z tym, no, że w tym wieku dzieci nie rozumieją jeszcze tej całej sytuacji i mogą sobie tą intubację wysuwać i wtedy jest konieczność potem w nosie znowu pociągnięcia tej rurki, aby schować jej, żeby ona nie sprawiała żadnego kłopotu, bo w większości przypadków i nawet u dzieci nie stanowi to żadnego problemu. Bytność tych rurek intubacyjnych w dłuższym okresie czasu. Maluchy mają bardzo dobrą, e, bardzo dobre gojenie i to powoduje, że te przetoki mogą być w krótkim okresie, gdyby nie było tej intubacji, mogłyby nam zarosnąć.
Myślę, że nawet po pierwszym razie, gdybym usłyszała, że jest taki problem, to, to na pewno bym się zdecydowała. Wszystko, aby nie taka tradycyjna ta operacja, gdzie, gdzie jest podobnież bardzo inwazyjnym zabiegiem.